Proszę Państwa, dzisiejsza nasza konferencja jest niezwykle ważna. Myślę, że nie tylko dla mnie osobiście, ale dla nas wszystkich, dlatego że uważam, że chyba za mało mamy okazji, my parlamentarzyści, dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja rodzin z dziećmi niepełnosprawnymi. I zwykle, jeżeli się o tych problemach mówi, to, to głównie mówi się o, o dzieciach, ale myślę, że też warto i trzeba by rozmawiać o tym, jak wygląda sytuacja rodzin, rodziców, matek, na których najczęściej spada ten ciężar, ten obowiązek, czy, czy ta, ta życiowa konieczność, by tymi sprawami się zajmować. My dzisiaj na pewno wszystkich spraw i problemów nie omówimy w ciągu dwóch godzin. Mamy na, na to dwie godziny, bo potem będą nas z sali usuwać, no bo inne będą się tu rzeczy działy. Natomiast mogę zadeklarować tyle, że, że, że na pewno i ja osobiście, i też partia, którą reprezentuję, Ruch Palikota, będzie się, się bardzo poważnie chce zająć problemami osób czy środowisk niepełnosprawnych. Także na pewno będziemy dalej prowadzili działania i tutaj mam nadzieję, że też nasze spotkanie zakończy się pewnymi rekomendacjami. Do tego też bym bardzo chętnie Państw, bardzo bym Państwa zachęcała, żeby bardziej skupiać się na tym, co powinno być zrobione, jak Państwo widzą, na czym problemy polegają, prawda, niż, niż tylko jakby na diagnozie sytuacji, choć oczywiście od tego też y, absolutnie się nie, nie uchylamy. Też po, nie wszystkie, jak mówiłam, tematy zostaną podjęte, ale to już Państwo wszyscy mają problem, znaczy, przepraszam, program i, i widać mniej więcej, o jakim zakresie tematycznym będziemy dzisiaj mówić. I dlatego też już bez dalszych wstępów chciałabym hmm, przystąpić do obrad, jeszcze raz witając wszystkich Państwa, wszystkie Panią, o Panią Ewę Suchcicką, z którą tutaj byliśmy, byłyśmy cały czas w kontakcie, która pomagała nam kontaktować się ze środowiskiem i też o, przygotować ten program. Także bardzo serdecznie dziękuję za pomoc i wsparcie. I w takim razie teraz bym poprosiła o zabranie głosu właśnie Panią Ewę Suchcicką, prezeskę Stowarzyszenia Rodzin i Opiekunów Osób z Zespołem Downa Bardziej Kochani. A powie nam Pani o, o jak wygląda sytuacja dziecko w szkole, matka w pracy. Bardzo proszę.
Aha, jeszcze jedna rzecz. Chciałam powiedzieć, że nasza, nasze spotkanie jest transmitowane online, co oznacza, że po pierwsze osoby, które nie mogą być z nami dzisiaj na spotkaniu, mo- mogą w nim uczestniczyć wirtualnie, ale po drugie, że też to spotkanie jest archiwizowane na stronach Sejmu, a więc można będzie do niego sięgnąć, jak będzie potrzeba, żeby, żeby prawda, kiedyś w przyszłości jeszcze do tych, do tych materiałów sięgnąć. Bardzo proszę.
Witam Państwa, nazywam się Ewa Suchcicka, jestem prezeską Stowarzyszenia Rodzin i Opiekunów Osób z Zespołem Downa Bardziej Kochani i matką dwudziestotrzyletniej Natalii z zespołem Downa. Pytanie, które tutaj zostało postawione, czy matki dzieci niepełnosprawnych powinny pracować? No myślę, że możemy odpowiedzieć tak, jak odpowiadają matki dzieci normalnych także. Jeżeli matka chce pracować po urodzeniu normalnego dziecka, no to może sobie zorganizować opiekę i pracować. Jeżeli matka dziecka niepełnosprawnego chce pracować, też może sobie zorganizować opiekę nad tym dzieckiem i też iść do pracy. Oczywiście chciałabym zaznaczyć, że ta pier- pierwsze to dzisiejsze spotkanie yy, u pani wicemarszałkini, jakby yy, skoncentrowaliśmy się na grupie specyficznej, czyli na osobach upośledzonych umysłowo, czyli niepełnosprawnych intelektualnie, jak to jest poprawnie nazywane. Nie chcielibyśmy, żeby to była dyskusja o wszystkich niepełnosprawnościach, ponieważ jesteśmy głęboko przekonani, że każda niepełnosprawność ma tak inną specyfikę, że chociażby moja wypowiedź dotycząca pracy no, będzie zupełnie inna, jeśli chodzi o dzieci głęboko niepełnosprawne leżące, niż nasze, którymi się zajmujemy, czyli osoby z zespołem Downa w umiarkowanym i, i znacznym stopniu niepełnosprawności. To są zupełnie inne bajki. Teraz jeśli chodzi o podjęcie pracy, uważamy, że jeśli chodzi o system wczesnego wspomagania, jest on w Polsce zorganizowany. Oczywiście mielibyśmy uwagi, tak jak tutaj pani Nowicka powiedziała, rekomendacje, co należałoby zmienić, ale Polska jest objęta systemem i ośrodków wczesnych interwencji prowadzonych przez Polskie Stowarzyszenie i systemu wczesnego wspomagania, który jest oferowany w poradniach psychologiczno-pedagogicznych i w wielu, i w wielu różnych placówkach prowadzonych przez przeróżne stowarzyszenia. Jeśli chodzi o system szkolny, który też uważamy, że, że od siódmego roku życia do dwudziestego czwartego jest w Polsce zorganizowany i jako matki i rodzice możemy jakby polegać na tym systemie, czyli nasze dzieci i młodzież Uczęszczają do różnego typu placówek szkolnych. Oczywiście wybór zależy od niepełnosprawności dziecka i od tego, co rodzic jakby wskaże i co będzie chciał, ale są zaopiekowane no, od siódmej do siedemnastej, a nieraz i dłużej. W związku z tym, jeżeli rodzic, rodzice chcą, mogą pracować, prawda? Poza tym jest jeszcze jeden system, o którym się nie zawsze mówi. Jest to w Polsce sieć ośrodków, specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, których jest w Polsce kilkaset, w których jakby spędzają czas, czyli uczą się, edukują oraz mieszkają, bo są to szkoły z internatami, no, wiele tysięcy dzieci i młodzieży niepełnosprawnej. Najczęściej jest tak, że od poniedziałku do piątku, w weekend są z rodzicami, ale też jest wiele takich, które mieszkają non-stop, mając przerwy na wakacje albo inne dni. Czyli jakby jeśli chodzi o pracę i, i możliwość pogodzenia edukacji dziecka niepełnosprawnego intelektualnie i pracy, uważamy, że jest to możliwe. Jeśli chodzi o szczegóły, tak jak mówię, rekomendacje dotyczące tego systemu wczesnego wspomagania, czy co należałoby zmienić w różnego rodzaju placówkach, w szkolnictwie specjalnym, jak ma wyglądać szkolnictwo włączające, które teraz no, jest bardzo jakby promowane przez Ministerstwo Edukacji, no to nasza grupa rodziców akurat nie, nie jest zachwycona tym pomysłem, ale rodzice dzieci z innymi niepełnosprawnościami i z niepełnosprawnością intelektualną też mają możliwość jakby, żeby ich dzieci chodziły do tego typu placówek. To chyba na początek z mojej strony wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i teraz poproszę o zabranie głosu panią Iwonę Wojtczak-Grzesińską ze Stowarzyszenia Otwarte Drzwi, a przedstawi nam pani dekalog okiem praktyka. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się, nazywam się Iwona Grzesińska, reprezentuję Stowarzyszenie Otwarte Drzwi. Tytuł mojego wystąpienia, Dekalog rehabilitacji okiem praktyka, na ostatnim etapie przygotowywania się do dzisiejszego wystąpienia uległ nieco modyfikacji, ponieważ pomimo starań nie zmieściłam się w dziesięciu punktach. Dlatego też pozwoliłam sobie nazwać to przesłanie, które dzisiaj Państwu prezentuję, Polski System Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych okiem praktyka. Z jednej strony zgadzam się z panią Ewą Suchcicką o, z, z tym, że <clears throat> grupa osób z niepełnosprawnością psychiczną ma bardzo specyficzne y, potrzeby i bardzo specyficzne ograniczenia, również w procesie inkluzji społecznej. Ja postarałam się te wszystkie rzeczy, które dzisiaj Państwu przedstawię, uogólnić jednak. Jestem przekonana, że te uogólnienia są trafne z punktu widzenia mojego trzydziestopięcioletniego doświadczenia praktycznego zarówno w systemie edukacji, jak i w systemie rehabilitacji, w systemie opieki. Chciałam najpierw Państwu zaprezentować <clears throat> to, co moim zdaniem jest ewidentnym naszym dorobkiem, o czym już Pani Ewa wspomniała, czyli dobre strony polskich rozwiązań rehabilitacji. Po pierwsze, istnienie systemu orzekania o niepełnosprawności. Kiedy zaczynałam, o tym się w ogóle jeszcze, kiedy zaczynałam pracę, o tym się jeszcze w ogóle nie mówiło, działały różne samozwańcze zespoły w tym zakresie. Wczesne diagnozowanie niepełnosprawności dzieci oraz wsparcie rehabilitacyjne, Pani Ewa o tym wspominała. Proces wprowadzania zasady integracyjnego nauczania w szkolnictwie na wszystkich w zasadzie w tej chwili szczeblach. System wsparcia finansowego dla nowych rozwiązań i programów z zakresu rehabilitacji społecznej, ograniczanie barier, dofinansowanie sprzętu, urządzeń. To nasze ewidentne osiągnięcia. Finansowanie aktywizacji zawodowej, kosztów zatrudniania i wspierania w zatrudnieniu osób z niepełnosprawnością. Funkcjonowanie instytucji służących rehabilitacji zawodowej osób niepełnosprawnych, w tym do zatrudnienia na otwartym rynku pracy, warsztaty terapii zajęciowej, zakłady aktywności zawodowej, projekty, programy i podobnie jak pani Ewa z przyjemnością <clears throat> sformułuję różnego rodzaju rekomendacje w tym zakresie, natomiast zakres wystąpienia nie pozwala na bardziej szczegółowe uwagi. Zaangażowanie funduszy unijnych w programy zapobiegające wykluczeniu osób niepełnosprawnych, <clears throat> mentalna zmiana społeczna, znaczący wzrost wiedzy, spadek poziomu społecznego lęku, korzystna ewolucja ustosunkowania naszego społeczeństwa wobec osób niepełnosprawnych oraz zakresu ich partycypacji społecznej. I w końcu szeroki udział obywateli, zwłaszcza środowisk związanych z osobami niepełnosprawnymi w tworzeniu warunków do pełnego obywatelstwa osób niepełnosprawnych, intensywny rozwój organizacji pozarządowych. I to, co napawa nas wszystkich dużą nadzieją, ratyfikacja Konwencji Praw Osób Niepełnosprawnych na lepszy świat i poprawę jakości życia osób niepełnosprawnych. W świetle tych bezwzględnie jasnych osiągnięć, niekwestionowanych właściwie osiągnięć rehabilitacji, słabe strony polskiej rehabilitacji nazwałam w poszukiwaniu systemu. <clears throat> Przede wszystkim to, o czym już pani marszałkini wspomniała, że od tego nie uciekniemy, a mianowicie brak jakościowej diagnozy środowiska osób niepełnosprawnych, zarówno w sferze ich kondycji i potrzeb, jak również brak diagnozy środowiska podmiotów, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych. Brak również stałego monitorowania ich działania, jak również motywowania i promowania dobrych rozwiązań.
Bardzo słaba kondycja finansowa specjalistów zaangażowanych w proces rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Brak systemu ich szkoleń i awansu sprawia, że osoby zaangażowane w tak bardzo ważnej dziedzinie życia osób niepełnosprawnych, znaczącej części polskiego społeczeństwa, yy, zarabiają znacząco poniżej średniej. Przypuszczam, że średnia zarobków terapeuty zajęciowego to tysiąc czterysta do tysiąca pięciuset złotych. Brak strategii polityczno-społeczno-gospodarczej Rzeczpospolitej wyznaczającej horyzontalne cele i porządkującej działania w dłuższej perspektywie. Bez takiej koncepcji nasze działania będą rozproszone i nie będą miały globalnego, ale też spójnego systemu nie stworzą. Nadmierne rozproszenie środków i form pomocy w ustawach o rehabilitacji zawodowej i społecznej, zatrudnianiu osób niepełnosprawnych, świadczeniach opieki zdrowotnej, pomocy społecznej, systemie oświaty, promocji zatrudnienia instytucji rynku pracy, publicznym transporcie zbiorowym. Rzadko, proszę Państwa, która osoba niepełnosprawna, członek rodziny, czy też nawet instytucja, organizacja pozarządowa jest w stanie skonsumować czy na rzecz zorganizować warunki do tego, żeby osoba niepełnosprawna mogła w sposób należny korzystać z tych wszystkich uprawnień. <clears throat> W końcu znaczący, myślę, jest brak współpracy między resortami na poziomie centralnym, regionalnym, powiatowym, gminnym. Obowiązki i zadania są słabo dookreślone, a współpraca zależna od dobrej woli ludzi. Bardzo częstą praktyką jest takie trochę sobie państwo nas, podmiotów, które organizują działania na rzecz osób niepełnosprawnych. Taka bardzo krótka perspektywa w patrzeniu na ich potrzeby z punktu widzenia beneficjentów, którymi bezpośrednio się zajmujemy. Bardzo często w swojej pracy natrafiamy na bariery w nawiązaniu szerszej współpracy, już takiej, ona na poziomie personalnym specjalistów istnieje, natomiast na poziomie już instytucjonalnym, organizacyjnym jest o nią bardzo trudno. Niespójny system orzekania o niepełnosprawności. Zespoły do spraw orzekania o niepełnosprawności, ZUS-y, KRUS-y, Wojsko Polskie i nieadekwatny system pojęciowy to paraliż i swego rodzaju ubezwłasnowolnienie osoby niepełnosprawnej. Zapis w orzeczeniach zusowskich całkowicie niezdolny do pracy, czy też jeszcze w niektórych żadna praca, czy inne orzeczenia, które w zasadzie desygnują tylko i wyłącznie ograniczenia osoby niepełnosprawnej. <clears throat> I nie wyposażają właściwie jej należycie w instrumenty, z których powinna korzystać, również w orzeczeniach, zwłaszcza w orzeczeniach Zakładów Ubezpieczeń Społecznych, chociaż one, wiadomo, służą innym troszeczkę celom niż rehabilitacji. Bardzo słaby, nienowoczesny, niekorespondujący z potrzebami rynku pracy system kształcenia zawodowego osób niepełnosprawnych. Chociaż w tej chwili, w tej sferze z mojej orientacji wynika już takiej niebezpośredniej, bo nie pracuję w systemie szkolnictwa specjalnego, że jest już znaczący postęp, natomiast ciągle, odkąd pamiętam, czyli przez te kilkadziesiąt lat, pokutowało wyobrażenie takie, że nie ma relacji, współdziałania, współpracy pomiędzy szkołą a kolejnymi podmiotami, które są zobowiązane do działania, na przykład urzędami pracy czy innymi resortami, do których osoba z niepełnosprawnością przechodzi. Do momentu, kiedy jest w resorcie edukacji, tak jak pani Ewa powiedziała, jest dość troskliwie zaopiekowana. W momencie, kiedy staje się osobą dorosłą, zwłaszcza z głębszą niepełnosprawnością, okazuje się, że tych podmiotów, ludzi, specjalistów, miejsc, w których mogłaby ze swoich praw korzystać, jest mało, nie ma miejsc albo, albo nie ma w ogóle. Tak jak na przykład w Warszawie nie ma żadnego ośrodka specjalistycznego dla osób z głębszymi niepełnosprawnościami psychicznymi. Brak również jest modelu wsparcia mieszkańców niepełnosprawnych na poziomie powiatu i gminy oraz współpracy i koordynacji między podmiotami typu środowiskowe domy, warsztaty, zazy, centra pomocy rodzinie, O P S-y. Należy stworzyć warunki do kompleksowego wsparcia osób niepełnosprawnych. W Stowarzyszeniu Otwarte Drzwi tworzymy takie systemy lokalne wokół ośrodków, w których pracujemy, takie systemy lokalne z różnymi podmiotami, które są zobowiązane w ogóle do działania na rzecz obywateli, niezależnie od tego, czy jest to obywatel sprawny, czy to jest obywatel niepełnosprawny, i wiemy, z jak większą efektywnością wówczas przychodzi nam działać i z większą satysfakcją. Przede wszystkim satysfakcją samej osoby niepełnosprawnej. W końcu dominacja nienowoczesnych, instytucjonalnych form mieszkalnictwa wspomaganego dla osób niepełnosprawnych. <clears throat> Istnieje też, moim zdaniem, konieczna potrzeba mentalnej zmiany samych osób niepełnosprawnych, ich najbliższego środowiska oraz instytucji, które działają na ich rzecz. Na myślenie o równowadze między prawami i obowiązkami osób niepełnosprawnych tylko wówczas będzie, była, będzie możliwa mowa o ich pełnym obywatelstwie.
Dominującym sposobem stosunku wielu zresztą specjalistów zajmujących się rehabilitacją do osób z niepełnosprawnością psychiczną jest stosunek opiekuńczy, niezależnie od wielu emocjonalnych, bardzo pozytywnych aspektów, zupełnie nieprofesjonalny i hamujący możliwości rozwoju tej grupy osób. I w końcu na koniec, tak jak w pozytywach, niepokój o przyszłość konwencji i o to, jakimi instrumentami, w jaki sposób je wdrażać. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękuję i, i poproszę teraz o zabranie głosu panią Elżbietę Zakrzewską-Manterys ze Stowarzyszenia Rodzin i Opiekunów Osób z Zespołem Downa Bardziej Kochani. Bardzo proszę.
Ja reprezentuję nie tylko Stowarzyszenie Bardziej Kochani, ale też Uniwersytet Warszawski, którego jestem pracownikiem. I, i mówię o tym dlatego, że od wielu lat swoją pracę badawczą łączę, łączę właśnie z analizą problematyki osób niepełnosprawnych intelektualnie. I nawiązując do tego, co Panie mówiły przede mną, tu się mieszają takie wątki optymistyczne i wątki bardzo pesymistyczne. Brak jest systemowych rozwiązań, brak jest konkretnych działań, które w sposób efektywny i racjonalny mogłyby doprowadzić do podniesienia jakości życia. Bo to jest chyba głównym celem, podniesienie jakości życia osób niepełnosprawnych. Tutaj nasza debata zawężona jest do problematyki osób niepełnosprawnych psychicznie, a nawet ja bym powiedziała jeszcze węziej. Tutaj z koleżanką reprezentujemy taki pogląd, że niepełnosprawność intelektualna jest jeszcze, jeszcze, jeszcze czymś bardziej specyficznym. Te braki systemowych rozwiązań w bardzo dużej mierze wynikają z braku precyzji terminologicznej. Właściwie ta problematyka upośledzenia umysłowego dotyczy mniej niż jednego procenta obywateli, a więc zdecydowanej większości Polaków jest kompletnie obca. Większość ludzi nie ma pojęcia, czym się różni osoba chora psychicznie od upośledzonej umysłowo, prawda? I trudno wymagać, żeby to budziło jakieś powszechne, powszechne zainteresowanie, więc moim zdaniem y, y, jednym z dróg wyjścia jest oddanie większej autonomii w ręce osób, które znają specyfikę tego środowiska, prawda? Żeby nie traktować problemów tej specyficznej grupy osób w sposób y, biurokratyczny i taki mechaniczny, prawda? Bo to, co do tej pory się dzieje, to jest w większości urzędowych y, kontekstów w języku legislacyjnym traktuje się upośledzonych umysłowo jako podkategorię, podgrupę niepełnosprawnych. Tak? Zresztą sam termin niepełnosprawność intelektualna, który jest W, w zamierzeniu taki neutralny aksjologicznie bardziej niż upośledzony umysłowo, prawda, że ten ładunek aksjologiczny jest taki wyzerowany, nie jest pejoratywny, ale za tym się kryje hipokryzja, znaczy nie, nie nazywa się rzeczy po imieniu, bo przecież osoba niepełnosprawna intelektualnie to jest, nie jest osoba nieinteligentna. Co to znaczy niepełnosprawna intelektualnie? To znaczy ma mniej, ma tę, tę samą cechę, co my, tylko w mniejszej ilości? No tak by wskazywała nazwa, ale przecież człowiek mało inteligentny, a i niepełnosprawny intelektualnie to są zupełnie różne osoby. Prawda? To nie chodzi o zakłócenie tylko inteligencji. To jest jak gdyby specyfika całej osoby. I to, co, co nam zostawił w spadku dwudziesty wiek, metryczny sposób podejścia do człowieka, tu zrobił ogromne spustoszenia w traktowaniu tych osób. Mówimy, że oni są na niższym poziomie rozwoju niż my. Ten ewolucjonizm społeczny wywodzący się z dziewiętnastego wieku po prostu jest strasznie wsteczny. I mówienie o tych osobach właśnie w tej kategorii, w tych kategoriach moim zdaniem robi więcej szkody niż pożytku. Jakie są konkretne wyniki takiego myślenia? Otóż jest wiele bardzo różnych pro- programów i PFRON się zajmuje projektami skierowanymi w, w kierunku osób niepełnosprawnych. Jest dużo projektów unijnych. Jeżeli one są skierowane w stosunku do osób niepełnosprawnych i nie ma zróżnicowania, jak, z jaką specyfiką niepełnosprawności mamy do czynienia, to w sposób y, mechaniczny to, co jest dobre dla osób w normie intelektualnej, w sposób nielegalny moim zdaniem, rozszerza się na osoby niepełnosprawne intelektualnie czy upośledzone umysłowo i to są pieniądze. Prawda? No na przykład aktywne przygotowywanie osób upośledzonych umysłowo do szukania zatrudnienia na otwartym rynku pracy. Ja wiem, że na to idzie dużo pieniędzy unijnych. Moim zdaniem to są pieniądze wyrzucone w błoto, bo te osoby się nie zmienią, one się nie podciągną, nie, nie, nie unormalnią, prawda? I tak jak w stosunku do wszystkich innych niepełnosprawnych sensowne jest mówić o rehabilitacji, tak, tak w stosunku do niepełnosprawnych intelektualnie to jest w pewnym sensie wątpliwe. Nie dlatego, żeby im pozostawić yy, samych sobie, tylko żeby ze zrozumieniem i akceptacją patrzeć na ich specyfikę. Nie kazać im się na siłę podciągać, tylko traktować ich specyfikę jako odmienność bycia człowiekiem. Yy, ta sytuacja jest w dzisiejszych czasach szczególnie ważna, dlatego że w aspekcie pokoleniowym po raz pierwszy jesteśmy świadkami, że całe pokolenie naszych dzieci, bo ja też mam syna z zespołem Downa w wieku dwadzieścia jeden lat, więc pokolenie naszych dzieci, obecnych dwudziestolatków, to jest pierwsze pokolenie osób upośledzonych umysłowo dobrze wykształconych, które skończyły dobre szkoły. No co prawda system szkolnictwa specjalnego tam trochę kuleje, ale na tle innych krajów europejskich uważam, że nie mamy się czego wstydzić. To są osoby dobrze wykształcone, z wysokimi ambicjami, z aspiracjami, świadome swoich możliwości.
No i teraz stoimy w sytuacji, że te, te osoby w wieku dwudziestu czterech lat kończą szkołę i pustka. Nie ma dla nich nic. Warsztaty terapii, o, to jest działanie warsztatów terapii zajęciowej jest przykładem tego, o czym mówiłam, mechanicznego ekstrapolowania tego, co jest dobre dla innych niepełnosprawnych, dla upośledzonych. Czyli warsztat terapii zajęciowej teoretycznie ma trzy lata, żeby przygotować delikwenta do pracy. Wyposaża go w oprzyrządowanie, wózek, okulary, różne tam materiały, uczy go obsługiwania miejsca pracy i wypycha go na rynek pracy. I to jest sensowne. To trwa trzy lata. Ale nasi są poddani temu samemu rygorowi. I co się okazuje? W sposób taki trochę nielegalny, on jest trzy lata, a za trzy lata idzie do drugiego W T Z-u. I tak się wymieniają, żeby obejść ten przepis, bo ten przepis jest niefunkcjonalny. I y, moim zdaniem to, co mówimy o szkole, o małych dzieciach, y, to te kilkanaście lat temu do, y, y, uzyskało wiele bardzo fajnych y, systemowych rozwiązań, bardzo ciekawych. To, co mówiła Ewa, to, że matki mogą już teraz pracować, co piętnaście lat temu było o wiele trudniejsze. Y, świadczy, że jak gdyby zmierzamy w dobrym kierunku. Tyle tylko, że y, no, tak jak myśmy te piętnaście lat temu, dwadzieścia były w awangardzie wczesnej interwencji, prawda, i in-, integracji na poziomie szkolnictwa, no teraz nasze dzieci się wyedukowały i co dalej? Y, trzeba, y, trzeba y, pomyśleć o pewnej nowej jakości zapewnienia dorosłym, młodym dorosłym, upośledzonym y, y, umysłowo, życia o wysokiej jakości. I ten, a jak to zrobić, to nad tym możemy porozmawiać.